Wyobraź sobie taką scenę. Budzisz się rano, idziesz do kuchni po kawę, a tam, na środku dywanu, leży on. Niewielki, martwy upominek od twojego futrzanego ulubieńca. Znana sytuacja? Zanim zaczniesz się złościć albo przerażać, zastanówmy się, dlaczego koty przynoszą nam martwe myszy, ptaszki i co tak naprawdę próbują nam przez to powiedzieć. Uwierz, rozwiązanie tej zagadki jest o wiele bardziej wzruszające i skomplikowane, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Aby zrozumieć ten dziwny rytuał, musimy cofnąć się w przeszłość, o tysiące lat wstecz. Koty, nawet te najbardziej leniwe i domowe, z natury są drapieżnikami. Ich udomowienie było tak naprawdę transakcją. One łapały gryzonie, a ludzie dawali im schronienie i jedzenie, ale instynkty nigdzie nie zniknęły. Wewnątrz twojego uroczego kłębka sierści nadal żyje sprawny i bezwzględny łowca, który działa według praw dzikiej natury. No dobrze, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Co tak naprawdę dzieje się w tej futrzanej głowie, kiedy obdarowuje nas swoim prezentem? Pierwszą i najważniejszą przyczyną takiego zachowania jest oczywiście podstawowy instynkt łowcy. Wiecie, ten wasz uroczy, mruczący kłębek futra, który śpi na kolanach, to bezpośredni potomec dzikich i niezwykle skutecznych drapieżników. Tysiące lat ewolucji szlifowały jego ciało i umysł, by służyły jednemu celowi – tropieniu, łapaniu i zwyciężaniu. Ostre pazury, błyskawiczna reakcja, perfekcyjny słuch – to wszystko nie służy przecież do ganiania za laserowym wskaźnikiem. To jest arsenał profesjonalisty, który odziedziczył w genach. I właśnie tu kryje się kluczowy aspekt, który wielu ludziom umyka. Koty polują nie tylko z głodu. Dla kota polowanie to nie tylko sposób na zdobycie pożywienia. To pasjonująca gra, to rozwiązywanie złożonej łamigłówki, to potężny wyrzut adrenaliny. Sam proces wyśledzenia, podkradania się i błyskawicznego ataku sprawia mu ogromną przyjemność. To jego praca, jego hobby i jego pasja w jednym. Właśnie dlatego całkowicie syty kot, którego miska ugina się od nadmiaru karmy, z upojeniem będzie godzinami ścigał słonecznego zajączka lub muchę. On nie jest głodny. On po prostu realizuje program, który został w nim zakodowany przez samą naturę. Ale nasuwa się logiczne pytanie, dlaczego nie zjedzą zdobyczy same? Po co przynosić ją wam, urządzając, delikatnie mówiąc, niezbyt apetyczną prezentację? I właśnie w tym miejscu zaczyna się najciekawsza część. Przygotujcie się, bo ta teoria może całkowicie zmienić wasze postrzeganie waszego pupila.
Oto główna wersja, kocia nauczycielka. W dzikiej naturze, kiedy kotka ma kocięta, spoczywa na niej ogromna odpowiedzialność, nie tylko wykarmienie ich, ale też nauczenie, jak samodzielnie zdobywać pożywienie. To życiowo ważna lekcja. A nauka odbywa się w kilku etapach. Najpierw troskliwa matka przynosi do legowiska już martwą zdobycz. W ten sposób kocięta zapoznają się z zapachem i wyglądem jedzenia, uczą się je rozrywać. Następnie, gdy maluchy trochę się oswoją, zaczyna przynosić zdobycz półżywą, aby mogły poćwiczyć zadawanie śmiertelnego ugryzienia. To swego rodzaju trener dla przyszłych łowców. I dopiero po pomyślnym zdaniu tego egzaminu zaczyna zabierać je na prawdziwe polowanie. To jest podstawowy instynkt macierzyński, który nigdzie nie znika, nawet jeśli kotka żyje w ciepłym mieszkaniu i nigdy nie miała własnych kociąt. A teraz następuje kluczowy punkt tej teorii, który wyjaśnia absolutnie wszystko. Przygotujcie się, w oczach waszego kota to wy jesteście jego dużą, niezdarną i kompletnie niezdolną do polowania rodziną. Tak, dokładnie tak. Ona widzi, że codziennie gdzieś wychodzicie, ale nigdy nie przynosicie do domu świeżej, apetycznej myszy. Otwieracie jakieś dziwne, szeleszczące paczki albo puszki. Z jej punktu widzenia to prawdziwa katastrofa. Jesteście jej ukochanym, ale absolutnie nieporadnym kociakiem, który bez jej pomocy po prostu umrze z głodu. I wtedy jej macierzyński, a może raczej opiekuńczy instynkt włącza się na pełną moc. Ten prezent na waszym dywaniku to wcale nie próba nastraszenia was ani zirytowania. To jej rozpaczliwa próba nakarmienia was. Ona dzieli się z wami tym, co ma najcenniejszego, swoją zdobyczą. To tak, jakby mówiła, patrz, tak wygląda jedzenie, spróbuj, to jest pożywne, ucz się, póki jestem obok. To najwyższy stopień troski w kocim języku, nawet jeśli nam, ludziom, wydaje się to nieco makabryczne. Właśnie dlatego tak ważne jest, aby zrozumieć, to nie zemsta, nie złośliwy zamiar ani chęć, by cię zszokować. Wręcz przeciwnie, to najwyższa forma kociej troski i przywiązania. Widzi w tobie członka swojego stada, o którego trzeba się zatroszczyć. Ale do tego dochodzi jeszcze jeden potężny instynkt, który wyjaśnia, dlaczego ten prezent trafia właśnie do wnętrza domu. To pragnienie, by przenieść zdobycz w bezpieczne miejsce. Wyobraź sobie dziką naturę. Po upolowaniu myszy czy ptaka drapieżnik nie zje jej na otwartej przestrzeni, gdzie zdobycz mogą mu odebrać więksi i silniejsi rywale.
Zaniosie ją do swojego legowiska w ustronne i bezpieczne schronienie. A co jest najbezpieczniejszym miejscem dla twojego kota? Zgadza się, twój dom. Twoje mieszkanie to jej twierdza, jej terytorium, centrum jej wszechświata. Przynosząc zdobycz do domu, podąża za tym pradawnym instynktem. Ona jakby mówi: uff, jestem bezpieczna, tutaj mogę się zrelaksować i spokojnie zjeść swój posiłek. A fakt, że przynosi to trofeum właśnie tobie, do samego serca swojego legowiska, jedynie podkreśla twoje wyjątkowe miejsce w jej życiu. Ten gest jest również ogromnym dowodem zaufania. Zastanówcie się, w świecie zwierząt dzielenie się jedzeniem to niezwykle poważny krok. Oznacza to, że kotka nie postrzega was jako konkurenta do zasobów, co w dzikiej naturze jest absolutną podstawą przetrwania. Całkowicie wam ufa i uważa was za pełnoprawnego członka swojego stada, albo, jak to określają zoologowie, swojego prajdu. Jesteście dla niej nie tylko źródłem jedzenia i pieszczot, jesteście jej rodziną. I jako członkowi rodziny należy wam się wasza część zdobyczy. Co ciekawe, jest jedna bardzo intrygująca obserwacja. Najczęściej takie zachowanie, przynoszenie prezentów, wykazują właśnie kotki wysterylizowane, zwłaszcza samice. Dlaczego tak się dzieje? Wszystko sprowadza się do niespełnionego instynktu macierzyńskiego. Natura zaprogramowała ją, by była matką, nauczycielką i żywicielką, lecz ponieważ nie ma prawdziwych kociąt, cała ta potężna, niepowstrzymana energia szuka ujścia. I na kogo jest wtedy przekierowywana? Oczywiście na was. Stajecie się jej adoptowanym kociakiem, jej najważniejszym projektem w nauce przetrwania w tym złożonym świecie. Ona czuje odpowiedzialność za wasze dobro. Warto pamiętać, że nie zawsze chodzi tu wyłącznie o myszy czy ptaki. Kocie pojmowanie zdobyczy bywa bardzo szerokie. W roli honorowego prezentu może pojawić się wszystko, co udało się upolować i pokonać. Może to być duży żuk, ważka, jaszczurka, a nawet żaba, jeśli mieszkacie poza miastem. A czasem, gdy brakuje bardziej spektakularnych trofeów, kot z dumą przyniesie wam po prostu duży, ciekawy, opadły liść lub kępkę trawy. Logika jest ta sama. Znalazłem to, przyniosłem to dla ciebie, to jest cenne. A co, jeśli macie kota typowo domowego, który widział ulicę tylko przez okno i nigdy w życiu nie spotkał żywej myszy?
Czyżby jego instynkty spały? Oczywiście, że nie. One po prostu znajdują inne ujście. I wtedy ten mały drapieżnik zaczyna polować na to, co jest dla niego dostępne. I z dumą przynosi wam swoje zabawki. Mechanizm jest absolutnie ten sam. Wyśledza, atakuje, pokonuje swoją zabawkową myszkę lub piłeczkę, a następnie, z poczuciem spełnionego obowiązku, przynosi wam trofeum. Demonstruje swoje umiejętności łowieckie i znów dzieli się z wami swoim niezdarnym towarzyszem, wynikiem swojego udanego polowania. Ten gest to również ogromny wyraz zaufania. Pomyślcie tylko, w świecie zwierząt dzielenie się jedzeniem to bardzo poważna sprawa. Oznacza to, że kotka nie widzi w was konkurenta o zasoby, co w naturze jest absolutną podstawą przetrwania. Całkowicie wam ufa i traktuje was jako pełnoprawnego członka swojej grupy, a nawet, jak to określają zoologowie, swojego stada. Jesteście dla niej nie tylko źródłem jedzenia i pieszczot, jesteście jej rodziną. I jako członkom rodziny należy wam się wasza część zdobyczy. Tak przy okazji jest pewna bardzo interesująca obserwacja. Najczęściej takie zachowanie, przynoszenie prezentów, wykazują właśnie kotki wysterylizowane, zwłaszcza samice. Dlaczego tak się dzieje? Cała sprawa tkwi w niezrealizowanym instynkcie macierzyńskim. Natura zaprogramowała ją do bycia matką, nauczycielką i żywicielką, ale ponieważ nie ma prawdziwych kociąt, cała ta potężna, nieposkromiona energia szuka ujścia. I na kogo się przekierowuje? Oczywiście na was. Stajecie się jej przyszywanym kociakiem, jej głównym projektem, mającym na celu nauczenie was przetrwania w tym skomplikowanym świecie. Czuję się odpowiedzialna za wasze dobro. I tak dochodzimy do kluczowej praktycznej konkluzji. Niezależnie od tego, co czujecie w tym momencie, wstręt, przerażenie czy irytację, ważne jest, aby zrozumieć, że karanie kota za przyniesioną zdobycz jest absolutnie bezcelowe, a wręcz szkodliwe. Ona szczerze nie zrozumie, za co na nią krzyczycie czy ją strofujecie. Z jej perspektywy właśnie dokonała wyczynu. Zadbała o was, przyniosła do domu cenny zasób, zademonstrowała swoją miłość i zaufanie, a w zamian otrzymuje negatywną reakcję. To ją dezorientuje, podważa wasze wzajemne zrozumienie i może prowadzić do stresu. Przecież nie broiła, lecz podążała za tysiącletnimi instynktami. Najlepszym sposobem jest spokojnie usunąć prezent, zanim kotka go zauważy, a następnie pochwalić ją za uwagę.
Jeśli jednak chcecie zmniejszyć liczbę takich niespodzianek, najskuteczniejszym sposobem jest przekierowanie jej energii. Więcej bawcie się z kotem w aktywne zabawy, które imitują polowanie. Używajcie wędek z piórkami, interaktywnych zabawek, wskaźników laserowych. Dajcie jej możliwość wyładowania swojego instynktu łowieckiego w bezpiecznej i akceptowalnej dla was formie. Ostatecznie ten dziwny zwyczaj to skomplikowany koktajl złożony z prastarych instynktów, głębokiego przywiązania, troski, zaufania i oczywiście odrobiny kociego chwalenia się. Oto najbardziej zdumiewający i zarazem najważniejszy wniosek z tego wszystkiego. Kiedy twoja kotka przynosi ci martwą mysz, ona wcale nie próbuje cię urazić. Ona mówi ci: kocham cię, dbam o ciebie, ale szczerze mówiąc, jako łowca jesteś beznadziejny, więc masz, zjedz, ja to upolowałam. To nie jest tylko instynkt, to akt czystego przywiązania przekazany przez tysiąclecia dzikiego dziedzictwa. Ona widzi w tobie swoją rodzinę, którą należy chronić i karmić. Uświadomienie sobie tego całkowicie zmienia spojrzenie na kałużę przy progu lub ptasie piórko na poduszce, prawda? To nie bałagan, to wyznanie miłości. Więc następnym razem, gdy dostaniesz taki prezent, nie złość się od razu. Twoja kotka po prostu próbuje być dobrym rodzicem dla swojego dziwnego, dużego i nieco bezradnego człowieka. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego nagrania. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego o swoim futrzanym przyjacielu, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić innych rozwikłań tajemnic świata zwierząt. A teraz pytanie do Was. Jakie najbardziej niezwykłe prezenty przyniosły Wam wasze zwierzaki? Podzielcie się swoimi zabawnymi lub szokującymi historiami w komentarzach. Chętnie je poczytamy razem.